Montaż maszyny w celu stosowania jako stół do wyrzynarek. Do zamocowania potrzebne będą cztery śruby, cztery ograniczniki, cztery podkładki, cztery podkładki sprężyste, cztery nakrętki, cztery uchwyty mocujące, cztery duże podkładki oraz cztery nakrętki motylkowe. Wyjąć płytę maszynową ze stołu MasterCut dwa tysiące pięćset. Należy użyć wkładki szczelinowej z prostokątnym otworem do wyrzynarek. W razie wątpliwości prosimy zapoznać się z piktogramem. Obrócić płytę. Ustawić wyrzynarkę na płycie maszynowej. Brzeszczot musi się znajdować po środku otworu cięcia. Następnie należy zamocować płytę podstawy wyrzynarki za pomocą śrub, ograniczników, uchwytów mocujących, podkładek, podkładek sprężystych oraz nakrętek motylkowych z wszystkich czterech stron do płyty maszynowej stołu MasterCut. Założyć ogranicznik na śrubę i nałożyć najpierw małą podkładkę, a potem podkładkę sprężystą. Następnie nakręcić nakrętkę na gwint. Śrubę włożyć w kanał i przesunąć ogranicznik, ustawiając go blisko przy płycie podstawy wyrzynarki. Upewnić się, że ogranicznik dobrze przylega, po czym zamocować go, dokręcając nakrętkę. Dokręcić nakrętkę jeszcze raz przy użyciu klucza płaskiego o rozmiarze dziesięć. Założyć uchwyt mocujący. Następnie założyć dużą podkładkę i nakręcić nakrętkę motylkową na gwint. Dokręcić mocno, dzięki czemu mocowanie będzie pewne. Identyczne czynności należy wykonać we wszystkich czterech punktach mocowania. Teraz należy obrócić płytę i włożyć ją w blat stołu. Powinna zablokować się w czterech uchwytach. Zamocować osłonę i podłączyć wtyczkę do wyłącznika bezpieczeństwa. Po założeniu zacisku włącznika wyrzynarka jest gotowa do użycia. Można teraz włączać i wyłączać urządzenie za pomocą przełącznika. Do Państwa dyspozycji są również instrukcje dotyczące zastosowania stołu MasterCut dwa tysiące pięćset jako pilarki stołowej z ręczną pilarką tarczową ze zintegrowanym klinem rozszczepiającym oraz jako pilarki stołowej z ręczną pilarką tarczową bez klina rozszczepiającego z funkcją prowadzenia pilarki jako stołu frezarskiego lub stołu do pił ukosowych.
Więcej informacji znajduje się w instrukcji obsługi lub na filmie instruktażowym. Należy przestrzegać wskazówek bezpieczeństwa podanych przez producenta urządzenia. Pod adresem w w w kropka wolfcraft kropka com znajduje się kontakt do naszego działu pomocy technicznej oraz serwisu do spraw części zamiennych.